Naszą kolejną bałkańską serię rozpoczynamy jeszcze nie na Bałkanach, a w drodze na nie, w stolicy Węgier. W Budapeszcie byliśmy już rok temu, tym razem jednak przybyliśmy do niego wcześniejszą porą, stąd też poświęcamy mu więcej czasu. Mostem Elżbiety przechodzimy nad Dunajem z Pesztu do Budy. Będąc w tej części miasta, udajemy się do ulokowanej nieopodal góry Gellerta restauracji Platan Grill. Ujęcia z Budy na kanale widzicie po raz pierwszy, jednak prawdę mówiąc jest to już nasza druga wizyta w tej części węgierskiej stolicy. Ściślej rzecz ujmując, powrót po bagatela 5 latach. Wraz z naddunajską trasą docieramy pod wzgórze zamkowe. Spod niego mostem łańcuchowym przechodzimy na teren Pesztu. Będąc na jego obszarze, udajemy się do restauracji, w której próbujemy charakterystycznego dla kuchni węgierskiej langosza. Nasz pobyt w Budapeszcie kończy się, następnego dnia wjeżdżamy bowiem do Serbii, która, tak jak rok temu, jest dla nas krajem tranzytowym. Zatrzymujemy się na chwilę w restauracji przy autostradzie A1, w której kosztujemy lokalnej kuchni.
Stolicę Macedonii Północnej od południa otacza masyw Wodno. Jesteśmy na szczycie Krstovac, który wznosi się 1066 metrów ponad poziom morza. Znajduje się tutaj krzyż i to właśnie pod nim rozpoczniemy podróż po Skopje. Krzyż milenijny jest wysoki na 66 metrów, co czyni go jednym z wyższych, jeżeli nie najwyższym, chrześcijańskim krzyżem na świecie. Przypomina on o dwutysiącletniej historii chrześcijaństwa w Macedonii, a także o tysiącletniej autokefalii Macedońskiego Kościoła Prawosławnego. Jest zatem symbolem niezależności Macedonii od Serbii. Już od samego początku wzbudzał kontrowersje, należy bowiem pamiętać, że Skopje to nie tylko chrześcijanie, ale również muzułmanie, choćby Albańczycy, Turcy czy Bośniacy. Z góry Wodno udajemy się do centrum Skopja, nad Wardar. Z nad niego z kolei wyruszamy w kierunku Starego Bazaru. Trafiamy do restauracji Pczela, w której próbujemy między innymi sałatki szopskiej czy mięs z grilla. Na północ od Wardaru rozciąga się Czarszija, czyli stare miasto, na którym znajduje się również stary bazar, a także liczne świątynie, w tym chociażby meczety, jako że mieszkają tutaj muzułmanie, w tym meczet Mustafy Paszy, największy meczet w Macedonii, wybudowany za czasów Imperium Osmańskiego w XV wieku i właściwie od tego czasu nie ulegał większym zmianom.
Poza muzułmanami w Skopje mieszkają również prawosławni Macedończycy, a także Serbowie, a zatem są tutaj cerkwie. Cerkwie budowane także za panowania osmańskiego, a zatem nie mogły być wyższe niż Turek siedzący na koniu. Dlatego ta tutaj cerkiew Zbawiciela jest częściowo wybudowana w głąb ziemi. W cerkwi naszą uwagę przykuwa XIX-wieczny ikonostas. Warto zwrócić uwagę również na otoczenie świątyni, czyli dziedziniec, rosnące przy nim cytrusy, a także otaczające go mury i wybijającą się ponad nie dzwonnicę. Ponad Skopje wznosi się twierdza Kale, wybudowana już za czasów iliryjskich. Roztacza się z niej panorama stolicy Macedonii Północnej. Z twierdzy Kale udajemy się z powrotem na Stary Bazar. Znajduje się na nim nasze ubiegłoroczne odkrycie, czyli kawiarnia serwująca soki i rzecz jasna kawę w kokosie.
Mało kto wie, że to właśnie tutaj, w Skopje, jeszcze za panowania osmańskiego przyszła na świat Matka Teresa z Kalkuty. Matka Teresa z Kalkuty urodziła się tutaj, w Skopje, natomiast jej rodzice pochodzili ze Szkodry, w Albanii. I to właśnie tutaj, w Skopje, znajduje się Dom Pamięci. W Domu Pamięci przyglądamy się fotografiom rodziny Bojaxhiu, z której wywodziła się Matka Teresa, a tak właściwie Agnese Gonxha. W skład ekspozycji wchodzą również miniatura domu rodzinnego Matki Teresy, a także archiwalne zdjęcia Skopja z okresu, w którym je opuszczała. Dalsza część ekspozycji zabiera nas w podróż do Kalkuty, w której działała Matka Teresa, ale także przeprowadza nas przez wydarzenia, takie jak przyznanie pokojowej Nagrody Nobla, nadanie tytułu doktor honoris causa przez Uniwersytet Jagielloński, czy beatyfikacja dokonana przez Jana Pawła II. Współcześnie Skopje zamieszkują głównie Macedończycy i Albańczycy. Nie należy jednak zapominać o wciąż obecnych tutaj Turkach i tym samym kuchni tureckiej, której próbujemy na Starym Bazarze w restauracji Medo.
Tym, co kojarzyć się może z Turcją czy też Bliskim Wschodem, a znajduje się także w Skopju, jest bazar. Jesteśmy w niemałej hali targowej wypełnionej stoiskami z warzywami, owocami, przyprawami, serami czy wędlinami. W taki sposób nasz pobyt w stolicy Macedonii Północnej dobiega końca. W południe wyjeżdżamy bowiem na zachód. Po drodze zatrzymujemy się na chwilę w miejscowości Mawrowi Anowi. Podziwiamy w niej znajdujące się na terenie Parku Narodowego jezioro Mawrowo.